Masa ludzi w obecnych czasach mówi o tym, że powinniśmy żyć w zgodzie z naszymi emocjami, że powinniśmy tak samo jak kobiety dawać emocjom, dyktować nasze akcje, żeby nie było. Emocje nie są niczym złym. Każdy je ma, ale jako mężczyzna jedną z twoich umiejętności jest to, że możesz być ich świadomy. Od momentu, od którego zacząłeś oglądać ten filmik, twoje emocje, twój stan emocjonalny zmienił się już dwadzieścia razy. Czy to jest coś złego? Oczywiście, że nie. Ale jeżeli dwadzieścia razy zrobiłbyś coś, co podpowiadają ci emocje, to nie jest już zbyt dobra rzecz. Emocje to jest coś, co powstaje w naszym mózgu, a później sprawia, że zaczynamy robić czynności, które czasami nie są dla nas dobre. Takie właśnie jak pornografia, jak social media. Czy przed wejściem na social media myślisz sobie, okej, wejdę teraz na social media i zobaczę osobę, która wygląda dziesięć razy lepiej ode mnie, zobaczę osobę, która jest dziesięć razy bardziej bogata. Nie, nie myślisz o tym. Jakaś dziwna rzecz przekonuje cię do tego, że akurat masz ochotę wejść na te social media, poprzeglądać sobie te rzeczy, bo ludzie, którzy to projektują, te nerdy, które to projektują, wszystkie social media, gry komputerowe, dokładnie wiedzą, że jeżeli wyciągniesz z danej aplikacji emocje, jeżeli, jeżeli ta aplikacja sprawi, że poczujesz się emocjonalnie, to do niej wrócisz. Dlatego na TikToku, Instagramie, YouTubie algorytmy są ułożone w ten sposób, żebyś oglądał rzeczy, które wywołują u ciebie emocje. A dzieje się tak dlatego, że nie jesteś w stanie zapanować nad swoimi emocjami, nie jesteś w stanie pomyśleć o tym, co dany czyn przyniesie ci w przyszłości, ponieważ obecnie masz ochotę, żeby coś zrobić. Mężczyzna nie rośnie w momencie, kiedy ma na coś ochotę i to robi. Mężczyzna rośnie, gdy nie ma na coś ochoty, ale i tak to robi. I to jest ta różnica między silnym a słabym mężczyzną, że silny mężczyzna robi coś, nawet jeżeli nie ma ochoty i nie robi czegoś, nawet jeżeli ma na to ochotę, a słaby mężczyzna będzie robił tylko to, na co ma ochotę, chociaż w dłuższej perspektywie nie doprowadzi go to do niczego. Przedstawię Ci dwa kroki, które ja podjąłem, żeby odizolować swoje akcje od emocji, żebym był w stanie powiedzieć, ok, mam ochotę teraz zrobić to i to, ale nie jest dla mnie dobre długoterminowo, dlatego zrobię to i to, chociaż nie mam obecnie na to ochoty, ale na pewno w przyszłości mi to popłaci. Jeżeli do tej pory byłeś w stanie się w tym odnaleźć, czułeś, jakbym mówił o tobie, ale nadal oglądasz, to znaczy, że chcesz coś w swoim życiu zmienić. Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, że rzeczywiście nie jesteś w stanie oddzielić swoich akcji od emocji. To będzie taki szybki krok, w jaki sposób możesz już teraz dowiedzieć się, czy masz kontrolę nad swoimi emocjami, czy jednak jest to coś, nad czym możesz jeszcze popracować. Tak naprawdę jesteś w stanie się tego dowiedzieć i odpowiesz na to jedno pytanie, które właśnie ci zadam. Czy dzisiaj rano wziąłeś do ręki telefon i scrollowałeś social media, chociaż wiedziałeś, że jest to dla ciebie złe? Jeżeli wiedziałeś, że jest to dla ciebie złe, ale miałeś ochotę, żeby to zrobić i to zrobiłeś, to znaczy, że twoje emocje dyktują twoje akcje. Czy jak chcesz zagrać sobie w LoLa, to nie pojawia ci się nagle myśl, Okej, teraz pójdę zagrać sobie dwie gry w League of Legends. Tylko co się takiego dzieje? Masz takie dziwne uczucie, takie pragnienie, że twój mózg po prostu zaczyna chcieć zagrać w tą grę. I nie mówisz sobie, okej, teraz jest ten czas, żebym zagrał sobie w Lola, teraz jest ten czas, żebym obejrzał sobie pornosa. Nie, po prostu twój mózg zaczyna cię do tego przekonywać, że ty tego chcesz, ty tego chcesz. I moment, w którym zaczniesz widzieć to, okej, mam teraz ochotę, żeby pograć w gry. Hmm, ciekawe, ale nie zrobię tego. Powiedzmy, jesteś na imprezie, nie pijesz alkoholu i ktoś cię popchnął. Myślisz, okej, teraz czuję się wkurzony. Jeżeli nie jesteś w stanie zapanować nad swoimi emocjami, to w tym momencie najprawdopodobniej dałbyś lutę gościowi, który cię popchnął i wyszedłbyś na bana takiego samego jak on, ponieważ agresja to jest ostateczność, a prawdziwy mężczyzna wie, w jakim momencie musi użyć swojej siły, ale nigdy nie robi tego w takich sytuacjach. Nie zwlekając, przechodzimy do drugiego punktu, jest to medytacja. Medytacja, czy też praca swoim oddechem pozwala regulować twoje emocje poprzez oddech, a w dłuższej perspektywie będziesz w stanie również wiedzieć, dlaczego w danym momencie tak się czujesz i będziesz w stanie właśnie być świadomy tych emocji dzięki właśnie medytacji. Jest taka aplikacja, która nazywa się Medito. Tutaj wyświetlę Ci screeny, ile ja byłem w stanie dni z rzędu medytować, ile czasu poświęciłem na medytację. To były bodajże osiemdziesiąt dwa dni codziennej medytacji. Medytację możesz robić tak naprawdę o jakiej porze dnia chcesz, minimum pięć, a najlepiej dziesięć piętnaście minut dziennie. To nie powie Ci o medytacji, mówi to w bardzo skomplikowanym języku. Ja powiem Ci to prosto. Medytacja to tak naprawdę oddychanie w pewnym tempie przez dany okres czasu. Takim prostym ćwiczeniem na medytację, możemy je zrobić nawet teraz. Zamknij teraz oczy, odpręż się, weź głęboki wdech nosem i wydech ustami. Od razu jesteś w stanie poczuć takie rozluźnienie, takie odprężenie. Wyobraź sobie, co by się działo, gdybyś robił tak przez dziesięć minut, przez kolejne dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści dni byłbyś w stanie dużo lepiej się skupiać. Tak naprawdę pomyśl o jakimkolwiek aspekcie życia i możesz napisać w komentarzu, o jakim aspekcie życia pomyślałeś, a ja odpowiem Ci, w jaki sposób medytacja może Ci w tym pomóc. Medytacja reguluje pracę Twojego mózgu. Wszystko wydaje się dużo spokojniejsze w życiu. Rzeczy, którymi się wcześniej przejmowałeś, nagle tracą lekko swoją wagę, bo jesteś świadomy tych emocji, a to jest niesamowicie ważna rzecz. Byłem osobą, która robiła tylko to, na co ma ochotę. Dopiero w momencie, kiedy zacząłem być świadomy swoich emocji, dopiero w momencie, kiedy zacząłem medytować, zacząłem czuć taki pokój w sobie. Dopiero wtedy zrozumiałem, co tak naprawdę mogę robić w życiu, co tak naprawdę mogę osiągać, jeżeli moje akcje nie są dyktowane emocjami, tylko moimi celami, które chcę po prostu w życiu w pewnym momencie osiągnąć. Kliknij teraz w ten filmik, jeśli chcesz nauczyć się więcej, bądź najlepszą wersją samego siebie.